Elo, witam się maneczko, jestem Oscuro, a w dniu dzisiejszym chciałbym troszkę omówić event letni, który odbywa się w Metinie. Trwać on będzie jakiś prawie miesiąc, także całkiem długo. Ogólnie jest to jeden z lepszych momentów, żeby zacząć swoją przygodę na globalnym serwerze. Dla osób, które nigdy nie grały, dla osób, które chcą wrócić po przerwie, dla osób, które zaczynają od zera. To ogólnie eventy są jednym z lepszych takich momentów. Teraz mamy event letni, czasami jest jakiś event zimowy, na jakieś ferie, czy coś takiego, jakieś dropy blasków, no takie szmery, bajery, kręcenia afery. E, ogólnie to monitor mój wygląda tak. Tutaj mamy event letni. Event letni trwa od jedenastego do pierwszego sierpnia, jedenastego lipca, pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. E, tutaj jakieś itemki z item shop, jakieś skrzynie dla bohaterek, e, dla bohaterów, no i takie coś leci. E, informacja o letnim evencie. E, także wszyscy, którzy wbili trzydziesty poziom, a to jest dosłownie godzina roboty, jak zaczynacie od zera. E, jak ktoś pierwszy raz w to gra, to, to nie wiem, w pięć godzin może wbić trzydziesty level. Zdobywajcie gałki lodów. Gałki lodów lecą z potworów i wymieniamy je potem u N P C Summer, który znajduje się w tym miejscu. E, to jest Królestwo Shinsu, czerwoni, a w Gino znajduje się obok depozytu, czyli tego grubego jegomościa w niebieskim uniformie. E, ale mnie skurcz na rękę zapał, lol, bez kitu. Co można z tego zdobyć? Dodania, e, zmianki i tyle z ciekawszych. No jeszcze jakieś rady, perełki, bodzie, Księga Przebudzenia. Co to jest w ogóle Księga Przebudzenia? Może jakiś, no, no raczej jakaś nowa rzecz. Nawet tego na wiki nie ma. Okej, to jest Summer. Mm, tutaj z tego co widzę jest jakiś tam e, opis zeszłorocznych, czy tam zesz-, zeszłorocznych, no jakichś tam ostatnich eventów. E, także nas to nie interesuje. Jeżeli jesteście graczami, którzy walą w item shop, to e, można kupić sobie bronie, takie nakładki jakby na broń, e, które dają nam statystyki, można je miksować i tak dalej. Tak samo jest z kostiumami. E, I tyle jeżeli chodzi o ofertę z item shopu i przejdźmy to, co nas wszystkich interesuje, do pani Summer. Co robi pani Summer? Pani Summer wymienia dziesięć gałek lodów na rożka, trzy rożki na pucharek, trzy pucharki na tort, e, i tort na chłodziarkę. Czym jest chłodziarka? To jest nagroda specjalna. Ogólnie taki myk jest z tego co widziałem, że chyba jeden kryształek, ten kryształowy pucharek można zrobić dziennie na postać. E, także słabo, jak ktoś ma dużo postaci to ok, ale jak ktoś nie ma za bardzo postaci to słabo. E, I co tutaj mamy? Em, poza tymi pucharkami mamy jeszcze opcję wymiany sobie tych gałek na pieczęć czarnego konia. Jeżeli dopiero zaczynasz, to myślę, że opcjonalnie byłoby fajnie wziąć pieczęć na piętnaście dni, no góra trzydzieści, na sześćdziesiąt niby jest to najbardziej, nazwijmy to, opłacalna, e, opcja, ale no sześćdziesiąt dni wyjechać to jest Nie do pomyślenia, bo raczej jakiegoś dzika sobie kupisz czy coś takiego. E, no i w sumie ja bym polecił na piętnaście dni, to jest taki max, starczy ci na długo, <laughs> nawet do końca rozgrywki. Tu są kordy na, e, na to miejsce, w którym znajduje się pani Summer, jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie jest na przykład u żółtych, bo ja u żółtych nie grałem e, za długo i nie wiem, gdzie jest Summer. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o samego N P C. E, teraz drop. Jaki jest drop? Dodanie. E, drugie dodanie to jest dodanie piątego bonu, jakby ktoś nie wiedział. Zaczarowanie przedmiotu. E, kory, jakieś tam fasolki. Z tego leci dużo ksiąg lidera. Mm, medalów bohatera. No tutaj widzę jakieś pelerynki, rady, no i perełki. No i jeszcze jakaś losowa księga. Drop całkiem najgorszy. E, szanse na dodanie i zmiankę są całkiem jako takie, bym powiedział. E, no i w sumie tyle. Wbijacie sobie trzydziesty level nawet na kilku postaciach, żeby jak najwięcej tych chodziarek sobie zrobić. E, no i tak mniej więcej zaczyna się na evencie letnim. W sensie można zacząć grać. E, no naj-, najlepiej to zrobić tego konia, bo uwaga, to jest bardzo ważna informacja. E, konia można wymienić tylko raz na event. Także jak zrobicie sobie na siedem dni, to już kolejnego nie będziecie mogli wziąć. I jeszcze raz przypominam, że event trwa od jedenastego lipca do pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. A film wrzucę jutro, czyli w piątek. Mamy dzisiaj czwartek. No i to byłoby na tyle ode mnie w tym filmie ogólnie. E, dziękuję za uwagę. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Trzymaj się i cześć. Narka.